Cześć, witam Cię. Dzisiaj nie analiza techniczna, a zwyczajnie zaproszenie. Zapraszam Cię tak po prostu na giełdę bitget. Dostałem ciekawą inicjatywę od giełdy. Oprócz zniżek z opłat transakcyjnych, jakie zawsze, zawsze staram się rozdawać, jeśli jest tylko taka możliwość. Dzisiaj mogę dać Ci również przepustkę VIP. Po prostu lepszy user experience, lepsze opłaty transakcyjne dla Ciebie. Jeśli nie masz giełdy bitget, która w mojej ocenie jest na tą chwilę jedną z topowych giełd, jeśli chodzi na przykład o granie na rynkach futures. U mnie jest to jedna z dwóch, jakich używam na tą chwilę. Serdecznie Cię zapraszam, tam po prostu wszystko się dodaje, wszystko gra, wszystko jest tak, jak trzeba. Teraz dostajesz zniżki z opłat transakcyjnych plus przepustkę VIP na 15 dni, to co tutaj widzisz na tym ekranie. I tyle. Jeśli chcesz skorzystać, link jest pod tym filmem. Serdecznie Cię zapraszam. Przy okazji zapraszam też na grupę Facebook, grupę Telegram i do oglądania moich analiz technicznych, jeśli mają one oczywiście dla Ciebie sens. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia. Cześć.